Pan okazał Sarze łaskę zgodnie z obietnicą, uczynił jej to, co zapowiedział. Sara stała się brzemienną i urodziła na starość Abrahamowi syna w tym właśnie czasie, jaki Bóg wyznaczył. Abraham dał swemu synowi imię Iszak. Obrzezał syna, gdy ten miał 8 dni, tak jak to Bóg mu nakazał. Abraham miał 100 lat, gdy mu się urodził syn jego Iszak. Sara mówiła.
Powód do śmiechu dał mi Bóg. Każdy, kto się o tym dowie, śmiać się będzie z mej przyczyny. Kto by się ośmielił rzec Abrahamowi, że Sara będzie karmiła piersią dzieci, a jednak urodziłam syna mimo podeszłego wieku.
Kiedy dziecko podrosło, zostało odłączone od piersi. Wówczas Abraham wyprawił wielką ucztę z tego powodu. Sara widząc, że syn Egipcjanki Hagar, którego ta urodziła Abrahamowi, naśmiewa się z Iszaaka, rzekła do Abrahama.
Wypędź tę niewolnicę wraz z jej synem, bo syn tej niewolnicy nie będzie współdziedzicem z synem moim Iszaakiem.
Taka postawa nie spodobała się Abrahamowi. To, co powiedziała Sara, uznał za niegodziwość. Wówczas Bóg rzekł do Abrahama.
Niechaj ci się nie wydaje złe to, co Sara powiedziała o tym chłopcu i o twojej niewolnicy. Posłuchaj jej, gdyż tylko od Iszaaka będzie nazwane twoje potomstwo. Zadbam o syna tej niewolnicy i uczynię również z niego wielki naród, bo jest on także twoim potomkiem.
Nazajutrz rano wziął Abraham chleb oraz bukłak z wodą i dał Hagar, wkładając jej na barki, i wydalił ją wraz z dzieckiem. Ona zaś poszła i błąkała się po pustyni Birszeby. A gdy zabrakło wody w bukłaku, ułożyła dziecko pod jednym krzewem, po czym odeszła i usiadła opodal tak daleko, jak łuk doniesie, myśląc sobie.
Nie będę patrzyła na śmierć dziecka.
Siedząc bezradnie, zaczęła głośno płakać. Bóg usłyszał jęk chłopca i poseł Boży zawołał na Hagar z nieba.
Co z tobą jest, Hagar? Nie bój się, bo usłyszał Bóg jęk chłopca. Wstań, podnieś chłopca i weź go za rękę, bo uczynię go wielkim narodem.
Po czym Bóg otworzył jej oczy i ujrzała studnię z wodą, a ona poszła, napełniła bukłak wodą i dała chłopcu pić. Bóg opiekował się chłopcem, a on dorósł. Mieszkał na pustyni Paran i stał się łucznikiem. Matka zaś jego sprowadziła mu żonę z ziemi egipskiej.